Spojrzała w nie i zamarła ze zgrozy. Zobaczyła, zobaczyła twarz kobiety, która miała oczy jak sztylety. Oczy twarde, pełne nienawiści, tak twarde, że nie mogła wydostać się z nich żadna łza. Zobaczyła usta zaciśnięte w wyrazie wyższości i pogardy. Zobaczyła włosy ściśnięte boleśnie. Zobaczyła ciało kobiety, które wyglądało jak drzewo, które wyrosło bez dostępu do słońca. Wstrząśnięta Eana odłożyła lustro. Kiedy oswoiła się z tym widokiem, wzięła je ponownie. Spojrzała na siebie ze współczuciem i powiedziała: pomogę ci, pomogę. Na początku, na początku dała się wypłakać oczom, żeby nie były takie kamienne.